Dla mnie to jest beznadziejne, że ktoś idzie do kościoła, a potem jest tak. Zośka, widziałaś, jaki Kryśka, ta z Nadrzecznej, miała fajny kożuch? Ty, ale jaką fajną miała sukienkę. O, a ona sobie coś nowego kupiła.
Zielonego urwij od tego, co rwałaś kiedyś do stroiku, co robiłyśmy.
O, tato gada, że nie ma pieniędzy, a do kościoła to chodzi wystrojona jak nie wiem co.
To ładnie wygląda pod
No kurwa, albo idziesz do kościoła, albo się modlisz. Idziesz do kościoła, żeby się pomodlić, albo idziesz po to, żeby obgadać, jak i Zośka kupiła sobie bluzkę czy sukienkę nową. Ja jak idę do kościoła, to prawda mogę iść do kościoła raz na pół roku, czy tylko raz na Boże Narodzenie, żeby obejrzeć, jak robią, jak ona się nazywa? Pasto, jak to się nazywało?
Na pasterkę.
Na pasterkę właśnie, o pasterkę mi chodziło. To mogę iść przykładowo raz na rok obejrzeć tą pasterkę, ale się i też pomodlić, a nie żeby iść obejrzeć, jaką moja koleżanka sobie nową kieckę kupiła, czy spodnie z Lee, czy Wranglera, czy nie wiem co tam jeszcze.